W Wolsztynie na wakacjach przebywa grupa młodzieży z Francji.
Możemy.
Skąd jesteście i jak trafiliście w ogóle do Wolsztyna?
Więc mamy tutaj grupę polsko-francuską, która jak co roku przebywa na obozie ekologicznym, ekologiczno-językowym w Wolsztynie. Szkoła nasza, Liceum Wolsztyńskie współpracuje od 5 już lat z organizacją we Francji, która się z organizacją, no potem tego, nie? Nasza szkoła współpracuje z organizacją pod nazwą INAREC, która jest organizacją proekologiczną i na tej samej zasadzie, na której my tu organizujemy obozy, oni zapraszają Polaków, nie tylko Polaków, bo to jest organizacja międzynarodowa i zapraszają ludzi z całego świata, nawet z Azji, z Ameryki i wykonują różnego rodzaju prace związane z ekologią, na przykład czyszczenie jeziora, budowa pomostów i tak dalej. Tutaj dzisiaj właśnie niestety mamy malutką grupkę, ponieważ część pracuje nad jeziorem, także niestety tylko później. Ton général? Oui? Oui, on... D'accord, d'accord. Mamy malutką niestety tutaj grupkę, ponieważ reszta pracuje nad jeziorem.
Mhm.
W tym roku mamy zaszczyt gościć Francuzów, jak co roku ze wszystkich części Francji, a także Polaków z liceum z Zielonej Góry, z Nowej Soli i z Żagania.
Mhm. Czy uczniowie z Wolsztyńskiego Liceum również wyjeżdżają do Francji?
Tak, co roku około 30 osób wyjeżdża do Francji. Wszystkie obozy praktycznie odbywają się, mają miejsce w Owernii. To jest tak na południu Francji. W tym roku dostaliśmy 4 miejsca pod Paryżem i tam również był obóz. No i mamy nadzieję, że będziemy dalej współpracować, ponieważ na razie wszystko się dobrze układa i oby tak dalej.
Czy mógłbyś zapytać twoich młodszych kolegów, jakie są pierwsze wrażenia z pierwszego pobytu w Polsce, jak podoba się im Wolsztyn i okolice?
A może najpierw byśmy przedstawili się, co? Tak.
Dobrze, jak macie na imię? Przedstawcie się.
Ja będę może tłumaczył, że ten. Pouvez-vous vous présenter?
Oui.
Notre nom de famille aussi?
Non, que le prénom.
Que le prénom.
Le prénom, oui,
Et ton âge aussi.
Et l'âge?
Ouais.
Vas-y, commence. Ophélie, vas-y.
Allez, Ophélie.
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 Ton prénom.
Bah, je m'appelle Ophélie, j'ai 16 ans, voilà.
Oui.
Toi?
Tu es d'où?
De De France.
Oui. De quelle ville?
De Noyon.
De Noyon.
Moi, je m'appelle Aurore, j'ai 16 ans et je viens du Mans.
Du Mans.
Moi, je m'appelle Hélène, <laughs> j'ai 17 ans et je viens de l'Aveyron. Aveyron.
Moi, je m'appelle Nicolas, j'ai 16 ans et je viens de Clermont.
Clermont.
Moi, je m'appelle Jocelyn, j'ai 16 ans et j'habite à La Rochelle.
Je m'appelle David, j'ai 17 ans, j'habite à La Rochelle.
Po polsku czy po francusku?
Nie, po polsku, dobra? Więc jestem Polką, przyjechałam z Żagania i mam na imię Karolina, a to moje przyjaciółki.
Dagmara, też jestem z Żagania.
I Ewelina też z Żagania.
No.
Gaël, je viens de Bourgogne.
Animatrice française?
Ernest Hemingway, Stefan.
No, A teraz powiedz naprawdę.
C'est fini. Naprawdę? John Lennon.
Dobra.
Et après, on aurait dû dire, je m'appelle
Zapytaj twoich młodszych kolegów, jakie są wrażenia z pobytu w Polsce, jak podoba się im Wolsztyn i okolice.
Quelles sont vos premières impressions du séjour à Wolsztyn?
Très bien.
Très bien.
Très bien.
Les glaces sont très bonnes.
Les garçons sont très bons, mais il n'y a pas assez de noix.
No więc jak można było poznać po minach, są bardzo zadowoleni. Smakują i lody, które tutaj właśnie codziennie dostarcza nam firma Broda, żeby zachęcić nas bardziej do pracy.
Jak wygląda wasz cały dzień? Od rana, rozumiem, pracujecie, tak?
A więc od rana, od godziny 9 do 13 pracujemy w parku oraz nad jeziorem. O godzinie 14 mniej więcej mamy obiad i w godzinach popołudniowych mamy przygotowanych no, bardzo, bardzo dużo rozrywek.
To znaczy?
Mamy w plan, zorganizowaliśmy wyjazd do Leszna na basen, który bardzo mi się podobał, gdyż no jest to obiekt no już rzeczywiście pierwszej klasy. Pokazujemy im również rzeczy charakterystyczne dla Wolsztyna, czyli parowozownię, skansen, Ponieważ są to rzeczy, które no, we Francji raczej trudno spotkać i tutaj są zadowoleni, że mogą zobaczyć coś innego.
Czy były już jakieś pierwsze przyjaźnie z jakąś młodzieżą z Wolsztyna? Czy nawiązali już kontakty?
Est-ce que vous avez fait la connaissance avec les Polonais?
Oui.
Ouais, ils sont très sympas.
Ça oui, oui, ça on a fait la connaissance. Très gentil.
Oui.
Très gentil que les Français.
Oui. Jak widać po ich minach, już oczywiście zawiązali pierwsze znajomości. Mówią, że Polacy są bardzo, bardzo mili, a Ofei nawet powiedziała, że są o wiele milsi niż Francuzi.
Może chcieliby Les gens et leur mentalité.
Gentils. Les gens sont très gentils.
Oui. Est-ce qu'il s'agit des moustiques?
Oui.
Ouais.
<laughs>
Les jambes David, David,
No, od pierwszego dnia, a szczególnie kiedy zaczęliśmy pracować, narzekają na komary, gdyż no, we Francji jest ich bardzo mało i nie są przyzwyczajeni do tego, żeby być non-stop gryzieni. <laughs>
On est tous des gros
Ce qui nous plaît beaucoup, c'est la mentalité polonaise.
C'est beau ce qu'il a dit quand même.
Bardzo im się podoba polska mentalność, a dziewczyny bardzo lubią polskich chłopaków.
Il y a moyenne moyenne.
Qu'est-ce qu'ils font ce soir? Qu'est-ce qu'ils font ce soir?
<laughs> Pytali naszych kolegów, którzy właśnie przyjechali tutaj zrobić z nami wywiad, czy co robią wieczorem, no gdyż już mają ochotę, jak widać, pójść z nimi na randkę.
Ils veulent venir à l'internat, il n'y a pas de problème. Non mais le plan, moi je prends.
Encore quelque chose?
Oh, tu m'énerves.
Vous voulez encore dire quelque chose?
Vive la France.
Vive la France. Vive la France.
No.
La France, ça nous manque.
Vive la France et vive la Pologne.
Ouais.
Tak. No więc
Gabi, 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 Gabi.
niech żyje Polska i niech żyje Francja, niech żyje...
Elle peut chanter une chanson. On peut chanter une chanson française.
Tak. Więc Aurore zaśpiewa nam teraz francuską piosenkę. Un peu, un peu.
Allez, par contre, on commence. Gabi, Gabi. 1, 2, 3. Gabi, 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 Gabi. Gabi, Gabi, tourne le bouton tourne et chante des chansons. Si tu es triste, que tu as gros chagrin, tu sais qu'il existe chez les petits malins.
Malin.
Un ours aimable, gentil et câlin.
Il est où Barquette?
À l'abri dans ton cartable, je serai ton copain. Gabi, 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 Gabi.
Rien.
On aura chanté la Marseillaise.